Siemanko, ja nazywam się Łukasz Białecki i jest mi niezmiernie miło móc gościć Was na kanale Flavour Design. A dzisiaj chcę Wam pokazać kilka nowych pokrowców na laptopy. Jakiś czas temu pokazywałem Wam już chociażby nasze plecaki bądź torby na laptopy z linii Defender. Teraz tą rodzinę powiększamy również o klasyczne pokrowce. A więc produkt, który mam przed sobą, nazywa się po prostu Tech-Protect Defender Laptop. I są to dosyć klasyczne i proste w konstrukcji pokrowce do laptopów, natomiast naprawdę fajnie wykonane, w bardzo ładnych kilku wariantach kolorystycznych. Widzicie na razie tylko szary, ale jest oczywiście uniwersalna czerń, bardzo, bardzo ładna, taka głęboka butelkowa zieleń i bardzo przyjemny odcień granatu. Także wybór choć tylko z czterech wariantów kolorystycznych, to wydaje mi się, że akurat na tyle dobrze przemyślany, że każdy znajdzie tutaj coś dla siebie. W przebitkach pokażę je Wam oczywiście wszystkie, ale teraz zostawmy sobie tylko jeden na biurku. Mi najbardziej przypadł do gustu chyba właśnie ten zielony, także żeby łatwiej było mi Wam pokazywać i opowiadać, z czym mamy tutaj do czynienia. Na początek trochę istotnych faktów. Pokrowce z serii Defender występują w dwóch wariantach, czyli na każdym z kolorów znajdziecie rozróżnienie. Będą modele opisywane jako trzynaście czternaście cali oraz piętnaście szesnaście cali. Tu nie muszę chyba tłumaczyć, że chodzi oczywiście o przekątne ekranu waszego komputera. Nie są to oczywiście pokrowce dedykowane do konkretnych modeli, konkretnych marek. Tutaj każdy właśnie około piętnasto-szesnastocalowy, w tym przypadku, bo tu mamy właśnie ten rozmiar większy, każdy komputer w zasadzie powinien oczywiście do środka się zmieścić. To oczywiście teoria, w praktyce no na pewno będzie kilka modeli na rynku, które z jakiegoś powodu i na przykład nietypowych proporcji oczywiście pasować nie będą. Dlatego też w karcie każdego z produktów znajdziecie wymiary i tak na przykład dla wariantu piętnasto-szesnastocalowego te wymiary wewnętrzne, które najbardziej Was interesują oczywiście, jeżeli chodzi o kompatybilność, to trzysta siedemdziesiąt na dwieście sześćdziesiąt milimetrów. Jeżeli chodzi o grubość, to tutaj około trzydzieści milimetrów plus minus tak naprawdę. To podejrzewam, że i nawet troszkę grubszy laptop, gdyby nawet Wam się trafił, to i tak powinien się tutaj w zasadzie zmieścić. No ale w dzisiejszych czasach, kiedy te laptopy są raczej coraz cieńsze niż coraz grubsze, może za wyjątkiem ewentualnie gamingowych, tutaj w zasadzie nie powinno być akurat problemów z kompatybilnością, jeżeli chodzi o grubość, jakby wysokość po prostu tego pokrowca. A z czego to jest wykonane? No przede wszystkim oczywiście z jakiegoś materiału sztucznego. Z jakiego dokładnie? Nie wiem i nie jestem takim ekspertem od tekstyliów, żeby w ciemno zgadywać. Gdybym miał to płótno jakoś opisać, to powiedziałbym, że bardzo mi osobiście przypomina chociażby kordurę. Ma bardzo podobny splot, jest nawet to nieco podobne w dotyku. Czy jest to kordura, czy jest to coś innego? Ciężko stwierdzić. Nie mam dokładnych informacji na ten temat, po prostu zakładałbym, że jest to jakiś rodzaj poliestru. Na pewno płótno bardzo mocne, na pewno płótno odporne na wodę.
To nie tak, że to etui nagle staje się w ogóle wodoszczelne, czy takie no w stu procentach wodoodporne. Chodzi raczej o to, że jest to płótno, co też postaram się wam pokazać w przebitkach, po prostu, które wodą nie nasiąka. Wylejemy sobie na to troszkę wody, pokażę wam, jak to się zachowuje. Także na przykład możemy śmiało założyć, że gdyby złapał was na przykład po prostu jakiś przelotny deszcz, no to nie ma co panikować, to nie przesiąknie. Natomiast przy grubszej ulewie, no to chociażby suwak po prostu puści, szwy mogą przepuścić wilgoć. Sam materiał naprawdę będzie nasiąkał bardzo, bardzo powoli, bądź niemalże wcale, ze względu właśnie na to, że jest to z tworzywa sztucznego i z bardzo gęstego splotu. No natomiast trzeba pamiętać o tym po prostu, że no jest to jednak dalej produkt tekstylny i oczywiście nie jest w pełni wodoszczelny, w pełni wodoodporny. Ale na pewno bardzo odporny będzie na ścieranie, także jakieś przetarcie, rozprucie tego materiału, no naprawdę trzeba się bardzo, bardzo mocno postarać, żeby to rozedrzeć. Ja osobiście wręcz nie wyobrażam sobie tego typu sytuacji. Ale o ile jest właśnie bardzo mocne i takie dosyć sztywne z zewnątrz, to znowu w środku mamy tutaj bardzo, bardzo miękkie wyściełanie, bo wewnątrz wszystko znowu wyłożone jest bardzo, bardzo miękkim pluszem. Mamy tutaj też jeszcze jakąś warstwę pianki tapicerskiej, czegoś w tym rodzaju, więc jest naprawdę taka całkiem przyjemna warstwa ochronna po prostu i z jednej, i z drugiej strony, ale nie tylko od góry i od dołu, bo jak spojrzycie tutaj, to na jednej ze stron mamy tutaj też wszyty taki kołnierz. Po całym obwodzie tego etui idzie nam właśnie tego typu jeszcze jakby taka właśnie fałda, wiecie, też z tego pluszu i też z gąbki w środku, która będzie nam bardzo skutecznie amortyzować potencjalne uderzenia. Bo po to nam jest etui, zgadza się, po to, żeby urządzenie, które będziemy w nim chować, po prostu najzwyczajniej w świecie ochronić. Więc jeżeli wrzucimy sobie tutaj laptopa i zakładając, że nie jest to właśnie torba, także nie ma tu absolutnie żadnego uchwytu, ani paska na ramię, ani żadnej rączki, za którą możemy złapać, więc prawdopodobnie jeżeli będziecie chcieli to jakkolwiek nosić, to albo po prostu w tym pokrowcu na przykład wrzucicie to potem jeszcze do plecaka, albo weźmiecie w ten sposób po prostu pod pachę. I czasem może się zdarzyć, że po prostu w ten sposób, jak ja w tej chwili o kant biurka, w coś uderzycie. No i po to właśnie nam ten fajny taki właśnie pluszowy tutaj wałeczek, który jest dookoła, bo jak słyszycie, to nawet właśnie nie stuka za bardzo. Głuche jest to uderzenie. Nie wiem, czy na sto procent je usłyszycie, czy mikrofon to wyłapie, ale ja wam naprawdę gwarantuję to, że czuć najzwyczajniej w świecie, że to uderzenie jest bardzo mocno zamortyzowane, a uderzam tu bezpośrednio sam w kant biurka i kiedy normalnie byłoby to takie charakterystyczne właśnie stuknięcie, tak tutaj jest to po prostu tylko takie głuche, bardzo przytłumione uderzenie. Sam suwak jest bardzo solidny, rzecz jasna podwójny, także możecie sobie zapiąć w jedną, w drugą stronę, jak wam wygodniej. Możecie sobie po prostu zapinać do środka, możecie zapinać na którąś ze stron. Wygląda solidnie, chodzi lekko, ale z takim jakby odpowiednim, satysfakcjonującym oporem. Także to też nie, nie jest tak, że to jakoś przypadkowo może się po prostu rozpinać wam samo, nic z tych rzeczy.
Ale też na wiele tego typu prób, które wykonałem, ani razu nic mi się nie zacięło, ani razu ten zamek błyskawiczny nie zaczepił mi się, nie stanął w jakimś miejscu. Za każdym razem super płynnie i bez żadnego zacięcia, bardzo ładnie otwiera się do samego końca. A na froncie to etui ma jeszcze dodatkowo jedną kieszeń, całkiem pojemną, myślę, że zmieści się tutaj coś rozmiarów teczki A cztery jeszcze. A na pewno właśnie jakieś dodatkowe akcesoria, typu nie wiem, zasilacz, myszka, dysk przenośny. Sporo tutaj jeszcze wciśniecie. Wciśniecie nawet na upartego jeszcze do środka. Jeżeli chcielibyście na przykład jakieś dokumenty tutaj jeszcze wcisnąć, to moim zdaniem po włożeniu tutaj tego standardowego właśnie biurowego laptopa, to jest Huawei MateBook jakiś tam pewnie piętnaście z hakiem cala. No stosunkowo cienki, ale wcale chyba nie najcieńszy laptop, jaki możemy znaleźć na rynku. To po włożeniu do środka mamy tutaj jeszcze na tyle dużo miejsca, że na przykład spokojnie właśnie na przykład jakiś solidny plik dokumentów bez problemu zmieścicie do środka. A więc w całokształcie naprawdę wydaje mi się to całkiem sensowne, całkiem niegłupie, bardzo funkcjonalne etui. Z tym, że trzeba właśnie pamiętać, że jest to etui, nie torba. Także nie ma tu nic, co ułatwiałoby nam dodatkowo jeszcze przenoszenie tego. To nie jest oczywiście wada, to jest po prostu cecha tego produktu. On nie jest torbą, on jest tylko i wyłącznie pokrowcem. Sprawdzi się zatem moim zdaniem w kilku sytuacjach po prostu, na przykład jeżeli używacie jakiejś innej, większej torby bądź plecaka, nie takiego typowo laptopowego, ale nie chcecie właśnie typowo laptopowego na przykład plecaka, ale chcielibyście jednak ochronić potencjalnie całkiem drogi komputer, który do owego plecaka wrzucacie i nie chcecie go wrzucać tam po prostu luzem, no to świetnym wyborem jest właśnie tego typu etui. Bądź jeżeli po prostu na przykład nie macie w zwyczaju i tak przemieszczać się z jakąś dużą ilością towaru, ale codziennie na przykład do pracy i po pracy zabieracie ze sobą laptopa, ale cała wasza droga do pracy wygląda tak, że zjeżdżacie windą do garażu, wrzucacie to na przykład na tylne siedzenie i jedziecie do pracy. No to też tak naprawdę więcej prawdopodobnie nie potrzebujecie. Z całą pewnością scenariuszy, w których tego typu etui sprawdzi się doskonale, jest na pewno dużo, dużo więcej. To, co ja wam mogę powiedzieć, to, że oglądałem sobie te pokrowce z każdej strony, troszkę się z nimi, wiecie, nawet poszarpałem. Absolutnie nic tu złego nie widzę, żeby mogło się wydarzyć. Przeszyte są wszystkie naprawdę ładnie, naprawdę równo, wykonane z bardzo, bardzo solidnego płótna i naprawdę bardzo sensownie zorganizowana przede wszystkim jest ta przestrzeń w środku, jeżeli chodzi o ich walory ochronne. Ilość tego pluszu, ilość tej pianki, która odtula nam tutaj z każdej strony ten komputer, jest naprawdę moim zdaniem satysfakcjonująca i jest na takim poziomie, jakiego ja bym oczekiwał właśnie od tego typu akcesorium. A zatem mam nadzieję, że udało mi się was zainteresować tymi pokrowcami. Jeśli tak, to jest mi oczywiście niezmiernie miło, a znajdziecie je rzecz jasna na naszej stronie oraz w naszym sklepie w serwisie Allegro, do których linki zostawiam wam w opisie tego filmu. A teraz dziękuję wam już serdecznie za uwagę i życzę wszystkiego dobrego. Trzymajcie się. Cześć!